Tak, zaczynamy.
Możemy, jedenaście po.
Tak.
Dzień dobry. Jesteśmy na otwarciu e, ofert na realizację zadania pod nazwą Przebudowa i zmiana sposobu użytkowania budynku gminnego na Rawicką Multibibliotekę. Zamawiający gmina Rawicz zamierza przeznaczyć na sfinansowanie poniższego zadania kwotę pięć milionów sześćset osiemdziesiąt tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych brutto. Na realizację tego zamówienia wpłynęły następujące oferty. Oferta numer jeden. Oferta złożona przez Demiurg Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Spółka Komandytowa, ulica Górnicza dwa łamane przez sto czterdzieści trzy A z Poznania. Wykonawca zaoferował kryterium pierwsze cena, wartość brutto osiem milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset trzydzieści cztery złote i cztery grosze. Kryterium numer dwa. Przedłużenie okresu gwarancji jakości i rękojmi dwadzieścia cztery miesiące. Oferta numer dwa złożona przez firmę architektoniczno-budowlaną restauracji zabytków Architekton Leszek Pelian, Leszek Link, Spółka Jawna, Rynek cztery A, sześćdziesiąt siedem dwieście Głogów.
Wykonawca zaoferował kryterium pierwsze cena, wartość brutto szesnaście milionów siedemset dziewięćdziesiąt cztery tysiące trzysta dziewięć złotych i osiemnaście groszy. Kryterium numer dwa. Przedłużenie okresu gwarancji jakości i rękojmi dwadzieścia cztery miesiące. Oferta numer trzy złożona przez Przedsiębiorstwo Weno Węgrzyn i Nowacki Spółka Jawna, ulica Mostowa dwa, sześćdziesiąt cztery osiemset Chodzież. Wykonawca zaoferował kryterium pierwsze cena osiem milionów sto trzydzieści dziewięć tysięcy trzydzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Kryterium numer dwa. Przedłużenie okresu gwarancji jakości i rękojmi dwadzieścia cztery miesiące. Gwarancja. I oferta numer cztery złożona przez Rawbud Rawicz Spółka z o o, <clears throat> ulica Śląska osiemdziesiąt osiem, Masłowo, sześćdziesiąt trzy dziewięćset Rawicz. Kryterium numer jeden cena. Wykonawca zaoferował kwotę siedem milionów dziewięćset czterdzieści cztery tysiące sto trzydzieści trzy złote i czterdzieści groszy. Kryterium numer dwa. Przedłużenie okresu gwarancji jakości i rękojmi dwadzieścia cztery miesiące. I to są wszystkie oferty złożone w tym postępowaniu. Serdecznie dziękujemy wszystkim Państwu, którzy złożyliście oferty i dziękujemy za udział w otwarciu postępowania. Dziękujemy bardzo.